Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset wciąż mamy konsolidację, która trwa już wiele sesji. W krótkim terminie ryzyko wybicia w dół, przełamanie wsparcia w rejonie między dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt a około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt generuje sygnał do spadków. W dłuższej perspektywie możemy wrócić do wsparcia w rejonie około dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem. I tutaj po obronie tego ważnego wsparcia w dłuższej perspektywie możliwa byłaby kolejna fala wzrostu. Na DAX-ie sytuacja jest dosyć podobna. E, mianowicie też mamy konsolidację w obszarze między około jedenaście pięćset trzydzieści a jedenaście pięćset dziewięćdziesiąt. Nieudana próba przełamania tutaj tego oporu powinna skutkować tym, że rynek wraca do wnętrza konsolidacji. Gdyby się udało to pokonać, no to wtedy możemy mieć ruch do kolejnego oporu na poziomie jedenaście sześćset trzydzieści i potem cofnięcie na niższe poziomy. Na rynku polskim doszło dzisiaj do niewielkiego ruchu w górę. W dalszym ciągu myślę, że jesteśmy w korekcie całej fali wzrostowej z listopadowego dołka do tego szczytu. W związku z tym trzydzieści osiem procent zniesienia całego ruchu wzrostowego może zostać osiągnięte za, powiedzmy, no prawdopodobnie za co najmniej około dwa tygodnie. Ten poziom to jest tysiąc dziewięćset piętnaście, potem można liczyć na ruch w górę. Teraz euro-dolar wciąż pozostaje, można powiedzieć, w takiej dosyć dwuznacznej sytuacji. Gdyby doszło do spadków i przebity został poziom jeden zero siedem dwadzieścia, wtedy można liczyć na poważniejsze spadki. Jeśli nie, <clears throat> rynek jeszcze może tutaj próbować walczyć z tymi oporami w rejonie około jeden zero siedem siedemdziesiąt, kolejny opór jeden zero osiem. Generalnie całe odbicie ze styczniowego dołka myślę, że jest korekcyjne i w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się <clears throat> ruchu w dół do styczniowego dołka. Na wykresie dolara do złotego jesteśmy blisko ostatniego dołka. Być może jeszcze w krótkim terminie będzie jakieś niewielkiego pogłębienie, potem ruch do góry. No jeśli na wykresie euro-dolara mielibyśmy, mielibyśmy mieć poważniejsze tutaj spadki, no tutaj powinniśmy mieć poważniejsze wzrosty. Przełamanie oporu na cztery jedenaście otwiera drogę do poważniejszej <clears throat> kilkutygodniowej fali wzrostów. Na wykresie złota nieuda, nieudana próba przełamania w postaci szczytu z poprzedniego tygodnia. <clears throat> Kurs <clears throat> złota spada. Ważne wsparcie jest na poziomie tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Przybicie tutaj tego dołka generuje sygnał do pełnego uformowania się formacji podwójnego szczytu. Wtedy można oczekiwać spadków o zasięgu tutaj tego szczytu odmierzonego w dół. To dawałoby nam poziom gdzieś około tysiąc sto osiemdziesiąt.
No i na koniec ropa. Na wykresie cen ropy mieliśmy nieudaną próbę przełamania oporu, wsparcia, przepraszam, na poziomie pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, po czym rynek ruszył w górę. Wydaje mi się, że odbicie tutaj z tego dołka może być korekcyjne w dłuższej perspektywie po nieudanej próbie przełamania oporu na poziomie pięćdziesiąt trzy sześć. Możliwe są spadki, powrót na wsparcie w rejonie około pięćdziesięciu dwóch dolarów. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam jak zwykle we wtorek o osiemnastej na omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach. Do usłyszenia.